Otwieramy nasz obrazek. Wchodzimy w tryb szybkiej maski i kolorem białym wymazujemy czerwoną część tak, by została sama tęczówka. Powiększymy skalę pędzla. Wyjdziemy z trybu maski i zobaczymy, co obejmuje zaznaczenie. Jak widzimy, musimy poprawić tą krawędź i trochę źrenicę. Wchodzimy z powrotem do trybu szybkiej maski. Zmieniam skalę pędzla na mniejszy oraz zmieniam kolor, aby zaznaczyć źrenicę. Sprawdzimy po wyjściu z trybu szybkiej maski. Poprawimy jeszcze trochę tutaj i w tym miejscu. Dobrze, następnie poprawimy krawędź okna, krawędź tęczówki. Poprawimy ten element. Wchodzimy do trybu szybkiej maski oraz tą krawędź tęczówki.
Wyjdziemy z trybu szybkiej maski, aby sprawdzić. Jeszcze delikatnie trzeba poprawić górną krawędź tęczówki. Dobrze, klikamy tryb szybkiej maski i mamy zaznaczoną tęczówkę. Nie likwidując zaznaczenia, tworzymy nową przezroczystą warstwę położoną nad obrazem. Następnie wypełniamy ją wybranym przez nas kolorem. Teraz tryb krycia warstwy zmieniamy na odcień oraz likwidujemy zaznaczenie. Kolor tęczówki został zmieniony. Następnie wybielimy białko. W tym celu wchodzimy ponownie do trybu szybkiej maski oraz zaznaczamy białko. Powracamy do kolorów standardowych i zaznaczamy białko. Jeżeli wychodzę poza krawędź białka, jak na przykład tutaj w tym symulowanym przypadku, kolor z białego na czarny mogę również zmienić, używając klawisza X.
Wychodzimy z trybu szybkiej maski. Jak widzimy, zaznaczyliśmy tutaj kawałek elementu. Wejdziemy do trybu szybkiej maski jeszcze raz i odznaczymy ten element. Wychodzimy z trybu szybkiej maski. Następnie wybieramy z menu kolory, jasność. Jak widzimy w oknie podglądu, wszystkie zmiany będą dotyczyły tęczówki. Dlatego zmieniamy warstwę na tło. Ponownie wchodzimy do menu kolory oraz wybieramy jasność i kontrast. Następnie za pomocą suwaka jasność zwiększamy jasność.